Powiedzcie mi, czy jakaś interwencja tutaj policji była, albo coś...
Nic nie wiemy. To niech pan zobaczy, garnek wyczyszczony po prostu jak lśni, korytko z wodą, czyściutką.
Aha. Czyli na, no, dzisiaj teoretycznie wszystko ma, nie?
Dzisiaj, dzisiaj wszystko ma. No co moje kochane, moje, moje malutkie, co tu pan przyjechał ci pomóc?
No ale zdjęcia ma tutaj, jak, jak zdjęcia, nie? A tamten nie wiadomo, bo tam się nie wejdzie na podwórko, tam czeka,
No.
Dzisiaj wymyta miska, woda podana.
ale...
Po prostu jest garnek wyszorowany, że na kuchni można postawić w tym środku.
Buda jest za mała, ten pies się nie mieści w ogóle do tej budy. Małe wejście.
Mhm.
I on żyje tak cały czas, odizolowany. A tamten, tam jest, wie pan, tam, o za tym
Tam jest drugi zamknięty
Ale ten, ten na powiedzmy, ten nie jest przywiązany, a tamten?
sa...
w końcu.
Tamten jest y, y, przywiązany, tak, tak.
Jest przywiązany.
Tak.
Na jakimś łańcuchu.
Tamten, on się nie przemieszcza, także on jest y, po prostu...
A trzy, a mówiły pani trzy, jeszcze jeden, tak?
Nie, nie, dwa, dwa,
Dwa są, okej, czyli ten
I
dwa, ale...
i tamten.
prawdopodobnie inne psy były wypuszczone w samopas, tak, przez bramę.
Aha, i znikły.
Tak, tak, wypuścili je. Ale niech pan zobaczy, jak pies jest wyczesany. Ja pokażę, jak...
No dzisiaj tak, no, no w sensie, no dobrze wygląda, jak go pierwszy raz widzę, to...
Tak, tak.
Nie, on dobrze nie wygląda, bo taki pies powinien ważyć pięćdziesiąt kilo.
No to nie wygląda na jakiegoś
No ale, ale
Ale
takiego, powiedzmy...
Oczy
dzisiaj dobrze
dokarmiany jest, ale, ale jest dokarmiany,
czerwone.
wygląda, jest...
bo gdzie przyjeżdżają,
No nie, no, no,
Tak.
nakarmiają, nie? Nie wiadomo, jak tamten wygląda.
tak. Też no powiedzmy, no woda jest, wszystko jest, no tutaj...
Czyściu się.